What's in it for me? I really gotta know. What's in it for me? This ain't no one-man show. Into my life, you come and go. Ain't happy about it, so I got no.
Tymczasem na głównej linii montażowej pracę zaczęto od ramy kombajnu. Do niej obecnie montuje się kompletne klepisko oraz wyważony już statycznie i dynamicznie bęben. Jeszcze tylko trzeba założyć prętowy ruszt klepiska i zespół mlucący zostanie wykończony. Teraz zamocowanie boków mlocarni oraz uruchomienie wmontowanego uprzednio wytrząsacza klawiszowego. Najlepiej wypróbować go teraz, przed obudowaniem. Później trudno byłoby usuwać ewentualne usterki. Następnie montaż pomostu kombajnu z wszelkimi urządzeniami do kierowania, a więc pedałami, rączkami, dźwigniami i tym podobnymi. Po wmontowaniu sortownika do ziarna wraz z forkownikami kończy się montaż mlocarni i podwozia. Tak wygląda cała linia montażowa, na tle której wędruje podwieszony na suwnicy silnik. Po montażu silnika elektrycy zakładają okablowanie i osprzęt. Można już uruchomić silnik oraz sprawdzić prawidłowość połączeń i montażu. Ponieważ całe podwozie, mlocarnia i silnik są już gotowe, podłącza się aparat żniwny, którego montaż oglądaliśmy na pomocniczej linii. Przewozi go oczywiście suwnica. Kombajn już gotowy. Teraz rozruch i odjazd z linii. Następny kombajn czeka już na opróżnione miejsce. Trzeba wyjechać z hali i udać się na... Ale poczekajmy, sami zobaczymy. Nadeszła najcięższa dla kombajnu chwila. Parogodzinna jazda próbna na torze przeszkód, jak popularnie nazywane jest w fabryce nierówne, pełne dziur pole. Tutaj zdaje egzamin przede wszystkim podwozie i napędy. Wszystkie mechanizmy muszą pracować przez cały czas próby. Kierowca jeździ po kolei wszystkimi biegami, podnosi i opuszcza header oraz motowidło, próbuje hamulce, działanie sprzęgieł jezdnego i reduktora żniwnego, sprawdza wreszcie sprawność układu kierowniczego i szereg innych zespołów.
A teraz innego rodzaju egzamin. Egzamin nie mniej ciężki. Cały zespół kontrolerów działu kontroli technicznej dokonuje odbioru kombajnu po próbie terenowej. Sprawdzą oni, czy łożyska się nie zagrzały, czy wszystkie śruby są dokręcone, czy w czasie prób nie uległo coś uszkodzeniu, czy nie przecieka gdziekolwiek olej. Im bardziej ostra i dokładna będzie ich kontrola, tym większą uzyska się gwarancję, że do rąk użytkownika dotrze kombajn, który nie ulegnie awariom, nie będzie powodował przerw w żniwach, osiągnie pełną wydajność i da czyste ziarno. Miejmy do nich zaufanie. Mają oni sprawne oko i duże doświadczenie. Nic przed nimi się nie ukryje. Odbiór skończony, można odjeżdżać. Teraz zostały już tylko zabiegi kosmetyczne. Są one ważne, bo przecież malowanie to nie tylko wygląd, ale przede wszystkim ochrona wszystkich powierzchni przed korozją. Wreszcie chrzest. Kombajn otrzymuje imię Vistula od rzeki, nad którą leży jego rodzinne miasto. Jeżeli ktokolwiek miałby obawę, że fabryka nie nastarczy z produkcją kombajnów, niech spojrzy na to pole, na którym maszyny czekają w kolejności na wysyłkę. Czekają kombajny, kosiarki, żniwiarki, stertniki i duże ilości części zamiennych. Dochodzą nowe kombajny. Ich droga na pole była długa. To, co zobaczyliśmy na filmie, stanowiło drobne zaledwie fragmenty skomplikowanych prac nad wyprodukowaniem około trzech tysięcy części, z których składa się nasz kombajn K Z B trzy A. A przecież każda część przechodzi po kilka i kilkanaście operacji technologicznych. Wagony podstawione, trzeba ładować. Najpierw kombajn podjeżdża headerem do wagonu, następuje częściowy demontaż, bo kompletny kombajn nie zmieściłby się na platformie. Po odjęciu i załadowaniu headera kombajn wjeżdża na wagon. Niestety do transportu na wagonie trzeba zdjąć koła, oczywiście przy pomocy dźwigu. Zdjęcie kół jest konieczne ze względu na zbyt dużą wysokość kombajnu, przekraczającą wysokość dozwoloną przepisami kolei. Zabezpieczenie maszyny na wagonie jest konieczne. Trzeba kombajn mocno zaklinować i pościągać drutami. Niedokładności mogą spowodować niepowetne straty.
Kombajny jadą w świat. Jadą wykonywać swoją długoletnią pracę, dla której zostały wyprodukowane. Rolnicy czekają na taką pomoc. Kombajn K Z B trzy A zapewnia szybkie zbiory nawet w najgorszych warunkach atmosferycznych. Kombajny K Z B trzy A i wszystkie inne maszyny rolnicze można zawsze nabywać w centrali handlowej sprzętu rolniczego i jej wojewódzkich przedsiębiorstwach. C H S R zabezpiecza również zakup części do wszystkich maszyn i narzędzi rolniczych. Centrala handlowa sprzętu rolniczego informuje, doradza, zaopatruje.